Jak to się stało, że w polskim państwie, w Królestwie Polskim, ale później w Rzeczpospolitej Obojga Narodów, chłopi utracili swoje przywileje i stali się tak naprawdę niewolnikami szlachty? Otóż ta sprawa jest bardzo ciekawa, bo kiedy cofniemy się jeszcze do nawet XIII, XIV wieku, okazuje się, że chłopi mieli sporo różnych przywilejów i praw. Przede wszystkim byli uznawani w prawie za jednostkę odrębną. Były też gminy, były też sołectwa, które były przez szlachtę mocno zwalczane. Jednak były to instytucje, które w pewnym stopniu kmieci, jak nazywano wcześniej chłopów, ponieważ chłop to była nazwa już późniejsza, która była obraźliwa dla ludzi. Oni mieli dość dużo swobód i nie byli na pewno tak zniewoleni jak za czasów szlachty w Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Oczywiście nie wszystko było różowe, bo nigdy tak nie będzie. Była słynna głowszczyzna, czyli płacenie za chłopa zabitego pieniędzmi, które gdy szlachcic posiadał, to nawet nie było jakimś wielkim problemem. Mimo wszystko chociażby Kazimierz Wielki próbował prawo naprawiać względem różnych spraw, również jeśli chodzi o prawo związane z kmieciami. Jednak wpływy szlachty były już widoczne wtedy, na przykład w statutach wiślickich, a później było coraz gorzej. Bardzo duży wpływ szlachty i zmiany na gorsze, pogorszenie losu kmieci, chłopów już było widoczne za Ludwika Węgierskiego. Warto zauważyć, że kmiecie i szlachta wcześniej, chociaż przeważnie mieli odrębne cele, to mimo wszystko żyli wspólnie. Nawet często były zawierane związki małżeńskie między szlachtą a kmieciami. Nie było to coś niezwykłego, XIII wiek, XIV jeszcze wiek. Jednak oczywiście później to się zmieniło z postępem tej ideologii sarmatyzmu, która wywyższała naród, rasę szlachecką ponad tych chłopów, którzy byli gorszymi ludźmi, z którymi nie można w żaden sposób się bratać. Wcześniej na przykład często szlachta z chłopami razem przesiadywała w karczmie, a później nawet to już było uznawane za zbytnie spoufalanie się z chłopami. Wracając do Ludwika Węgierskiego w Koszycach w 1374 roku odbywa się zjazd króla ze szlachtą i tam szlachta wywalczyła sobie duże przywileje.
Pakt koszycki, mimo tego, że nazywał kmieci wolnymi, to szlachta, która się złączyła w taką już kastę, zdołała dla siebie wywalczyć w Koszycach praktycznie zawładnięcie ziemią, którą oni mieli na własność. Sami zaczęli kmieci uważać za ludzi, którzy nie mają różnych uprawnień, więc są zależni od posiadaczy dóbr, czyli tak naprawdę, że chłopi są ich poddanymi. Lelewel pisał o tym, że duma szlachty urosła wtedy tak mocno, że nawet mieszczan uważano za równych z kmieciami i dążono do podporządkowania ich pod szlachtę, żeby byli niewolnikami szlachty. Pakt koszycki był zamachem oligarchii na stany mniej zamożne. Pisał o tym i w ogóle o historii szlachty nie kto inny jak sam szlachcic w zarysie obyczajów szlachty w 1897 roku już Aleksander Jelski. On jeszcze pisał swoje dzieło w czasie, gdy był niejako złączony z tymi czasami szlacheckimi dawnej Rzeczpospolitej przez swoich rodziców czy dziadków. On nawet sam w swojej książce podkreślał, że wielu z jego szlacheckich braci może się oburzać na to, co on pisze, ale dla niego najważniejsza jest prawda o tym, jak wyglądały stosunki między szlachtą a chłopami i jak szlachta postępowała z ludźmi, którzy tak naprawdę stanowili o sile gospodarczej kraju. W swej książce odnośnie przywilejów koszyckich pisał też, że ten pakt pokrył Polskę żałobą. Wiszniewski dodawał, że lud zaniechał nawet pieśni swoich dawnych. Jan Bandtkie powiedział, że pakt koszycki wydał najokropniejsze skutki, ponieważ mała cząstka ogółu odtąd stawała się narodem, rządem i zwierzchnością, a taki stan rzeczy przetrwał do ostatnich czasów, że panowanie Ludwika jest główną epoką, w której się urodziło wyuzdanie szlacheckie i niewola kmieca, bo potem szło już wszystko ku gorszemu. I nawet ludzie, którzy byli apologetami szlachty, to wszelkie złe rzeczy odnośnie tego, co się później działo, na przykład tak pisał Przyborowski, przypisywali ustawie koszyckiej. To dało podłoże, fundament do tego, o czym mówiliśmy niedawno na tym kanale, czyli że szlachta uważała się za naród polski, że szlachta równało się z byciem Polakiem, a chłopi byli niższym narodem, kimś, kim można pogardzać, kimś, kto jest niewolnikiem.
Największą zgubą wtedy dla kraju było to, że szlachta zaczęła przejmować sądownictwo. A wiemy, że kraj bez prawa i bez egzekwowania prawa w miarę bezstronnego, no bo znowu mówimy, że to nigdy nie będzie różowo, tak że będzie każdy zadowolony, ale chodziło o to, żeby jednak prawo stało po stronie każdego i żeby były sprawiedliwe sądy, które mogłyby rozstrzygać różne sprawy. I okazuje się, że wcześniej, jeszcze przed ustawami koszyckimi, często kmiecie, chłopi powoływali szlachtę do sądów. Ale szlachta zaczęła przejmować tą władzę sądowniczą, bo było coraz więcej przelewanych praw na szlachtę z króla. To powodowało oczywiście, że wyroki nie będą po myśli chłopów, tylko po myśli tej kasty, która zaczynała coraz więcej rządzić, czyli szlachty. Lubomirski pisał o tym, że powództwo chłopów miało wtedy miejsce i połowa spraw toczyła się w sądach pomiędzy chłopami a szlachtą. Tylko niestety wyroki już nie były sprawiedliwe i chłopi często na przykład w sądach milczeli, bo spodziewali się wyroków niesprawiedliwych, a za to też ich karano. XV wiek w Polsce, ale również na Litwie, przyniósł kolejne straty w prawodawstwie. Zamiast doskonalić ekonomię kraju, szlachta znowu w siłę się zmagała, ponieważ na zjeździe horodelskim w 1413 roku Polacy, którzy wcześniej dostali zapewnienie w Koszycach nienaruszalności posiadania dóbr, również taki przywilej otrzymali Litwini, co ich przyciągało do tego, żeby przechodzić na wiarę katolicką. Co ciekawe, żadnej tygodniowej pańszczyzny nie znano. W 1320 roku świeccy i duchowni panowie mazowieccy uchwalili, żeby jeden dzień był pańszczyzny, natomiast nikt nie znał pańszczyzny tygodniowej. Szlachta w Polsce, na Rusi zaczęła tak uciskać kmieci, że wielu tych ludzi uciekało od szlachty. Natomiast statut z 1420 roku zerwał praktycznie wszelki związek kmiecia i szlachcica. Postanawiał, że szlachta nie powinna się bratać w jakiś sposób z chłopstwem, na przykład w miejscach publicznych na zabawie, albo zasiadać w radach razem z chłopami. Ta ustawa, te statuty były bardzo złe dla kraju, ponieważ jeszcze bardziej odgradzały chłopów od szlachty.
Można powiedzieć, że to właśnie wtedy chłopi stracili prawo czy miano obywatela kraju. Chłop stał się niewolnikiem szlachty, przynajmniej wtedy już kimś, kto był poniżej szlachty. Dlatego szlachta poczuła się bardzo pewnie i na przykład kmieci wyrzucano, odbierano im ziemię pod pretekstem tego, że można było wywłaszczać ich. Ta ziemia, która była chłopa, ona musiała być nietykalną jako własność gminy, natomiast szlachta już tutaj zaczynała bezprawie, bo tą ziemię często odbierała. Dlatego chłopi coraz częściej uciekali od szlachty. Królowie, w tym czasie Jagiełło, ale później również potwierdzali coraz to nowe przywileje. Między innymi w 1423 roku sołtystwa, teraz byśmy nazwali sołectwa, mogły być wykupywane przez szlachtę na warunkach dowolnych w prawie, a szlachta nienawidziła tej instytucji, ponieważ to była pewna rywalizacja między nimi a sołectwami, rywalizująca władzą, rywalizująca jurysdykcją, więc dlatego szlachta chciała tą instytucję zlikwidować. Sołtysi i te sołectwa w końcu znikły jako oddzielna jednostka jurysdykcyjna. Cały czas już wtedy coraz większe były zasoby ziemskie szlachty, coraz większa była oligarchia i w Polsce, i na Litwie. Lud, czyli chłopów, coraz bardziej wyzyskiwano i uciskano. Królowie, którzy potrzebowali szlachty na wojny, chcieli sobie zjednywać szlachtę i dlatego nadawali kolejne przywileje. Również tak robił Kazimierz Jagiellończyk, chociaż król zacny, król, który miał głowę na karku, to jednak i on się temu nie sprzeciwiał, czy uległ takiemu zwyczajowi, żeby szlachtę obdarowywać kolejnymi przywilejami. Między innymi wtedy władza sądownicza została przelana na szlachtę, na dziedziców. Nawet apologeta szlachty Jaroszewicz pisał o tym, że chłopi, lud w Polsce był tak zniechęcony tym wszystkim, że coraz mniej jakichkolwiek swobód czy przywilejów mają chłopi, tylko ucisk jest coraz większy, że jak to on pisał, lud z natury spokojny, zakochany w swej roli, teraz występuje w jaskrawych barwach rozpusty, gwałtu i kradzieży. Na przykład w województwie łęczyckim całe osady opuszczały swoich panów. W Mazowszu kmiecie nagle zaczęli stawać się nieposłuszni, również oddawali się złodziejstwu czy łączyły się w jakieś bandy. W Wielkopolsce, gdzie, jak pisał Aleksander Jelski, chciwość szlachty była największa, to napady na dwory i uśmiercanie nawet szlachciców było najczęstsze.
Na Rusi upadek moralności, rozwody wśród kmieci, porywanie dziewcząt, gwałcenie kobiet, zbrojny opór władzy szlacheckiej i pijaństwo, które nawiasem mówiąc szerzyło się już wcześniej, a przykład niegodny dawało w tym samo duchowieństwo. Chłopi zaczęli się opierać wtedy wszelkiej władzy i to też nie była prawda, że żadnych buntów chłopskich nie było. Być może one nie były tak duże, czy jakieś ogólnonarodowe, natomiast tak jak tutaj czytamy w pracy Jelskiego, one się pojawiały, ich było sporo. Przez to, że były coraz mniejsze swobody dla chłopów, prawa im zabierano, a ucisk szlachty był coraz większy, to chłopi tymi buntami pokazywali, że nie chcą ulec przemocy. W Wielkopolsce chłopi zaczęli nawet lekceważyć duchowieństwo, chcieli się przekonwertować na husycyzm, topili nałożnice proboszczów. Palenie wsi szlacheckich było czymś zwykłym, normalnym. Ciekawe jest to, że w Wielkopolsce i na Mazowszu tak dużo było napadów na szlachtę, palenia ich domów, palenia wsi, że nawet szlachta zaczęła się tego tak bardzo bać, że sami zeznawali w urzędach grodzkich, że nie chcą mieć żadnych pretensji do kmieci, że chcą wszystkie potrzeby kmieci zaspokoić i brali tak zwane listy mirne i to czasami ich ratowało przed śmiercią. Ale oczywiście to nie wszędzie tak działało. Na przykład w gminach podkarpackich bardzo mocno burzyli się chłopi, tak samo w Sanockim. Połączeni w bandy rabowali dwory, mordowali szlachtę. O tym pisał też Przyborowski czy Lubomirski. Nawet na Litwie, chociażby w 1483 roku wybuchł bunt chłopski, który został później stłumiony. Szlachta nie wzięła tych wypadków pod rozwagę, żeby zacząć oddawać sprawiedliwość chłopom, tylko jak zwykle coraz bardziej tych chłopów gnębiła, coraz więcej przywilejów było dawane szlachcie, co wywoływało kolejne podziały. Ciekawe jest to, o czym pisał Lubomirski, że na przykład sądowne przyznawane bonifikaty kmieciom za krzywdy od kogoś, to nie przypadały im, czyli tym pokrzywdzonym, tylko brał je szlachcic, który posiadał na własność takiego kmiecia. Jeszcze wtedy chłop mógł skarżyć do sądów szlachtę i Lubomirski opisywał, że kmiecie skarżyli się ustawnie do sądu i za co się oni skarżyli do sądów przeciwko szlachcie.
Za odebranie lub uszczuplenie im gruntów, za wyzucie z osiadłości przed terminem, straty od pograbiania, za winy przysądzane na dziedzica, odebranie inwentarzy, nieuiszczenie umówionej zasługi, zabranie mienia, wyłamanie zamków, nieuwalnianie rękojemstwa, zabranie służebnej czeladzi, rozpędzenie dzieci, rozrzucenie kopców, stratowanie pól i łąk, podniesienie czynszu, nieprawne wybieranie opłat, danin i robocizny, egzekwowanie nieprzesądzonych w sądzie, za ciężkie uwięzienie, okrutne bicie, uwaga, ucięcie nogi, ucięcie ręki, kastrowanie, palenie żywcem dorodnych dzieci itd. Jak można to inaczej opisać jak niewolnictwo już wtedy? Jak można to inaczej opisać, skoro takie straszne rzeczy się działy, jeśli chodzi o szlachtę w stosunku do chłopów? Nic dziwnego, że chłopi czasami brali sprawę w swoje ręce i odwet był często straszny, o czym wcześniej mówiliśmy. Szlachta również do sądów wtedy jeszcze skarżyła kmiecia, na przykład za nieposłuszeństwo, za hardość, za kradzież, za fałszowanie monety, za zabójstwo, podpalanie czy mordowanie dziedziców. Zresztą Lubomirski wręcz w swojej pracy chyba boleje nad tym i to mocno, że wtedy lud cały w całej Polsce nie powstał i się nie rzucił po prostu na tych ciemiężców swoich, na szlachtę i nie powstało coś nowego, nie powstało jakieś nowe prawodawstwo czy jakiś system społeczny, który by skończył już wtedy nadmiernymi przywilejami szlacheckimi, które prowadziły do tak wielkich tragedii, o których czytaliśmy, co szlachta potrafiła robić już wtedy w XV wieku chłopom. Oczywiście szlachta zaczęła też robić wszystko, żeby chłop nie mógł szlachty do sądu podawać. Żeby kmieć nie mógł być powodem w sądzie, to trzeba było wprowadzić takie prawa, nazwijmy to, prawa szlachty, że tylko herbownicy mogli stawać albo przez herbowników. To znowu spowodowało kolejne wynaturzenia prawne, na przykład na Mazowszu pewien szlachcic ściął chłopa, zanim stawił się w sądzie, później się przechwalał tym w sądzie i za tą zbrodnię nie był wcale ukarany i Lubomirski, który przytoczył ten fakt, powiedział, że było to krwawe zaprzeczanie prawu. Niestety też było tak, że chłopi nie jednoczyli się zawsze. Tak zwani kmiecie dziedzice, zamiast bronić sołtysów, zamiast bronić instytucji sołectwa, to często występowali przeciwko nim i szlachta to wykorzystywała.
Przyborowski też już pisał, że w XV wieku zatarła się w pamięci pisarzy tradycja o swobodzie minionej, że oni mało już znali i pojmowali jej ducha. Czyli szybko dosyć wolność, która była w jakimś sensie też dla chłopów i prawo, które oni mieli, gdzie byli podmiotem po prostu prawnym w prawie nawet w Polsce, to przechodziło do historii i często ludzie, którzy żyli w XV wieku, o tym zapominali. Aleksander Jagiellończyk w 1492 roku potwierdził przywileje szlachty, dodawał nowe, ale w punkcie 32 swoich ustaw pisał, że plebejusze nie mogą być wywyższani nad szlachtę, która w całej swej uczciwości zostanie zachowana. A zatem lud ziemi w Polsce, który tutaj zawsze był, który, jak mówią różne dzieła, pracował mimo tych przywilejów szlachty dalej bardzo dobrze, który bogacił Polskę, to już wtedy te przywileje pokazywały, w którym kierunku to idzie, że szlachta będzie kastą panującą, że chłopi będą wywłaszczeni z wszelkich praw, nawet nie będą mieli żadnej ziemi. Wszystkie prawa przejdą na korzyść tylko jednej bardzo małej kasty, około 5% ludności w Polsce, czyli szlachty. Jeszcze w połowie XV wieku, na przykład na Mazowszu, to drobna szlachta często się jeszcze łączyła i bratała z chłopami. Na Mazowszu książę mazowiecki w 1458 roku dał przywilej wszystkim stanom i nie wyłączył z tego chłopstwa, jeśli chodzi o sądy i różne prawa. I te prawa były równe dla wszystkich. Szlachta zaczęła jednak wtedy już w Polsce nadawać kierunek, więc to nie było tak, że ta szlachta się rozwarcholiła dopiero na przykład w XVII wieku, tylko to było już XV wiek. Zaczęły się już wtedy tworzyć teorie odnośnie genealogii szlachty i bardzo się szlachta tym szczyciła, że każdy ma herb, więc rozpatrywano, kto od kogo pochodzi i tak dalej. I dlatego szlachta dostała wręcz jakiejś manii dynastii, manii pochodzenia. Dlatego te granice, rozdzielność między chłopami a szlachtą jeszcze bardziej się nasilała, bo szlachta wszystko robiła, żeby tylko w żadnym wypadku nie zbratać się z ludem, z kmieciami, z chłopstwem, który stan uważali już za ten stan niższy niż reprezentują oni. Wincenty Witkowski za króla Kazimierza Jagiellończyka powiedział, że już wtedy nie było zacnej szlachty, nie było zacnej arystokracji, tylko była spodlona, skarłowaciała oligarchia, a szlachta, zamiast ją poskramiać, rzuciła się na kmiecia, czemu król, nie będąc królem chłopków, nie umiał zapobiec. Tak więc wszelkie złe rzeczy wobec chłopów i wszelkie złe rzeczy dla kraju już zaczęły się w XV wieku, a później sprawa się tylko pogarszała, o czym opowiem na pewno w kolejnym odcinku.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie. Proszę o komentarze kulturalne, bez przekleństw. Lajkujcie materiał, wspierajcie kanał, jeśli uważacie, że praca, którą wykonuję, jest ważna. Można wspierać ten kanał przez portal BuyCoffe, gdzie można postawić wirtualną kawę, czy bezpośrednio na YouTube. Za takie wsparcie bardzo dziękuję i za każde wsparcie, które okazujecie temu kanałowi. Linki też do portalu BuyCoffe będą w opisie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.